Hej, witajcie. Wielkie dzięki za tak dobre przyjęcie ekspresu z zeszłego tygodnia, irańskiego ekspresu. I cieszę się, że postanowiliście kontynuować podróż. Dziś też zaczniemy szybką listą premier, dlatego że mamy sporo do obgadania. Jeszcze nie zacząłem, a już czuję się przytłoczony. O jakich filmach wspomnieć, które pominąć, w jakie elementy chwycić, bo nie zmieszczę wszystkich. Ale Boże, co ja gadam? Go, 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 jedziemy, nie mamy czasu. Go, yy, zaczynamy. Nie ma żadnego czasu. Tak naprawdę odcinek może trwać ile chce. Ale, ale mam ograniczony czas, żeby napisać to tutaj. Na tym to polega, o taki czas chodzi. Okej, zaczynamy, go, nie ma... Co za wiadomość! Film na podstawie gry jest słaby? To tak jakby z chmur spadł deszcz. Bardzo niepokojący. Metacritic zebrał już też opinię o filmie We Are Friends, w której Zac Efron gra młodego D J-a, który chce się wybić na scenie elektronicznej muzyki tanecznej. Kolejnym filmem z oceną na żółtym polu jest Love od reżysera szokowych filmów Gaspara Noé. Jego nowa produkcja w większości składa się ze scen seksu w trzy D. tysiąc jeden gramów to francuski film o pani naukowiec z Norwegii e, przyjeżdżającej z norweskim kilogramem na specjalną konferencję dotyczącą wagi. Bo wiecie, istnieje taki walec e, metalowy, który pokazuje nam, to jest kilogram i od tego wszystkie inne kilogramy wychodzą. Musi być jakiś jeden kilogram, który oznacza kilogram. I różne państwa mają także swoje kopie tego kilograma, żeby nie musiały za daleko jeździć sprawdzać. No i na koniec polska produkcja Żyć nie umierać z młodym Janem Pawłem drugim na plakacie. Wygląda jak film z Janem Pawłem drugim. Jest to debiut Macieja Migasa. On sam wypowiedział się, że chciał stworzyć opowieść przede wszystkim dającą pozytywną energię do życia. Innymi słowy, zapowiada się kolejny pustaczek o ciężkiej chorobie grającej na emocjach. Zanim zacznę, musicie wiedzieć, że nie będę tu stronił od spoilerów do filmów pochodzących z zeszłego milenium. Po pierwsze, te spoilery są istotne, żeby was zainteresować, a po drugie, przejmować się spoilerami to można w filmach typu Zaginiona dziewczyna, gdzie wszystko, co jest do zaoferowania, to jest rozrywka polegająca na tym, że jesteśmy zaskoczeni rozwiązaniami. W kinie artystycznym nie jest y, tak ważne, co się dzieje, a ważne, w jaki sposób jest ukazane i co oznacza. Czasami dopiero znając fabułę, nawet czytając ją na papierze, możemy dopiero przejść do normalnego porządku i zacząć myśleć o tym filmie jako o filmie, patrząc na te rzeczy, które są istotne. Okej, zaczynamy. Irańska nowa fala zaczęła się od krowy, ale od takiej wielką literą pisanej krowy, bo to jest film, to jest tytuł filmu z sześćdziesiątego dziewiątego roku. Oczywiście nie jest to początek kina irańskiego, bo już w latach trzydziestych powstawały różne filmy nieme. No ale tak się dzieje, jeżeli tworzysz głównie melodramy i filmy o bohaterach historycznych, no to potem ludzie nie pamiętają o tych filmach. Drogę niezależnym artystom otworzyła właśnie Krowa, czyli opowieść o wieśniaku imieniem Hasan, którego najlepszym przyjacielem jest tytułowa krowa. Dużo mówię krowa, muszę przestać mówić krowa tak często. Pewnego dnia krowa, pewnego dnia bydło, pewnego dnia mlekodajka. Jaki mam ograniczony zasób słownictwa? Pewnego dnia krowa zostaje znaleziona martwa w stajni przez innych mieszkańców wioski. Więc cała miejscowość zaczyna panikować, co Hasan zrobi, musimy coś powiedzieć innego i tak dalej. No Hasan się w końcu dowiaduje w każdym razie i nie przyjmuje wiadomości zbyt dobrze. E, Wpada w szaleństwo, nie jest w stanie przyjąć tego, że krowa nie żyje i sam y, zaczyna uważać siebie za swoją krowę. Zaczyna mieszkać w stajni i wcinać siano. Film, choć trochę śmieszny, ale przede wszystkim smutny i szczery, podobno bardzo się spodobał Ruhollah Khomeiniemu, czyli liderowi rewolucji w Iranie z siedemdziesiątego dziewiątego roku. I podobno dzięki temu e, kino nie zostało kompletnie zablokowane po rewolucji i mogło dalej powstawać. Chociaż zarówno przed rewolucją, jak i po filmy podlegały cenzurze. Od zawsze zakazana była krytyka wojska, władz państwowych, yy, sytuacji w kraju, którą można by spokojnie zwalić na państwo, a po utworzeniu Republiki Islamskiej doszły do tego jeszcze względy obyczajowe. Wszystko musiało być zgodne z prawem szariatu. I no to w takim świecie twórca filmów musi się nakombinować, żeby znaleźć jakikolwiek temat. No więc kombinowali. Duża część kina irańskiego to z tego powodu historie o dzieciach, które znajdują się w codziennych sytuacjach. Pierwszym zauważonym przez Zachód tego typu obrazem był Davandeh i nadawał ton kolejnym filmom nowofalowym. Większość kontynuatorów nurtu także korzystała z takiego bardzo dokumentalnego sposobu pokazywania, w którym kamera podąża za dziecięcym bohaterem e, poszukującym rozwiązania jakiegoś swojego małego problemu w biednej dzielnicy, w której możemy zobaczyć szersze problemy ludzi. Dobry przykład. Gdzie jest dom mojego przyjaciela? Film Abbasa Kiarostamiego. O chłopcu, który szuka domu swojego przyjaciela, by zwrócić mu niechcący zabrany zeszyt. Po drodze spotyka mniej lub bardziej życzliwych ludzi, a my jesteśmy aktywnymi widzami i widzimy ponad tę prostą historię. Różnice majątkowe, mentalność, relacje w rodzinach, no wszystko wyłożone po prostu na tacy, żeby to chłonąć. Kolejnym filmem i w sumie tym, który najchętniej polecam na wstępie, bo jest łatwo dostępny, jest Biały Balonik. Jeżeli znacie angielski, to możecie obejrzeć ten film na YouTubie z napisami. Na dole link. Film opowiada o małej dziewczynce próbującej kupić złotą rybkę banknotem o dużej wartości, bo aż pięć tysięcy tomanów. I, i tu ciekawostka, żebyście nie czuli się zagubieni. Wszyscy w Iranie mówią ileś tam tomanów, mimo że od trzydziestego drugiego roku oficjalną walutą Iranu jest rial i przyjęło się, że jeden rial to dziesięć tomanów. Więc teraz na każdym banknocie znajduje się waluta oficjalna, powiedzmy pięćset mamy nominał, a wszyscy dookoła będą mówić, że to jest pięć tysięcy tomanów. Taki właśnie kolejny dowód na to, że Tam żyją ludzie. W ogóle zarówno Kiarostami, autor Domu Przyjaciela, jak i Panahi, autor Białego Balonika, to takie dwa filary, które tworzą jakby zachodnie wyobrażenie o tym, jak wyglądało w latach dziewięćdziesiątych kino irańskie artystyczne. O Panahim dowiecie się więcej ze starszego Ekspresu, link na dole. Kiarostami zaś, możliwe, że mój ulubiony irański reżyser, wygrał Złotą Palmę w Cannes w dziewięćdziesiątym siódmym roku. Smak wiśni opowiada o człowieku jeżdżącym po pustkowiu niedaleko miasta w celu znalezienia osoby, która pomoże mu popełnić samobójstwo. Dzieci w tym filmie już nie uświadczymy, ale powolne tempo i poetyka codzienności potrafią zahipnotyzować. Kiarostami jest także autorem Zbliżenia, jednego z tych filmów, który zamazuje granice między filmami a rzeczywistością, a także między filmem fabularnym a filmem dokumentalnym, a przy okazji przekazuje coś bardzo ludzkiego w sobie. Ale nie będę go teraz wymieniał jakby jednym tchem z resztą, tylko opowiem o nim głębiej przy jakiejś okazji, w jakiejś perełce, dlatego że myślę, że na to zasługuje. Może przy okazji wspomnę też o innych filmach irańskich, które burzą konwencje i czwarte ściany. Jeżeli chodzi o Iran, to współcześnie triumfy yy, świeci u nas yy, Asghar, Asghar Farhadi, powinienem był się nauczyć. Asghar Farhadi, który stworzył na przykład Co wiesz o Eli z dwa tysiące dziewiątego i Rozstania z dwa tysiące jedenastego. I to są filmy, które już były w kinach w Polsce i prawdopodobnie możemy się w ogóle spodziewać dużo kina irańskiego, że wszystko co wyjdzie będzie u nas wychodzić. Reżyser często porusza tematy praw kobiet i tego, jak przez to działają związki w rzeczywistości irańskiej. To bogate moralnie filmy, do tego ujęte w bardziej współczesne ramy, bardziej przystępne, a przy okazji dobrze dostępne, jeśli wiecie, mam na myśli co. Dobra, wiecie co, nie będę gadał więcej, bo ile można rzucać nazwiskami i tytułami filmów. W retrospektywie możliwe, że to jest za szeroki temat, żeby robić z niego ekspres czy coś takiego. Mam nadzieję, że was zaraziłem, a raczej zarażę, jak już zabierzecie się za oglądanie tych produkcji. Zresztą bardzo możliwe, że już coś widzieliście. To dzięki. Za tydzień wracamy do codzienności ekspresowej. To znaczy nie, że ekspres będzie codziennie, tylko że będzie codzienny ekspres. Znaczy będzie tak jak normalny. Boże, co ja mam z językiem dzisiaj?